Cześć, ja nazywam się Artur Fydryszek i jestem autorem bloga profesjonalnezakupy.pl, na łamach którego wyjaśniam pojęcia i procesy związane z wykonywaniem zawodu kupca. Podcast jest rozszerzeniem artykułów dostępnych na blogu, zatem w celu lepszego zapoznania się z publikowanymi treściami zachęcam do sprawdzenia strony internetowej profesjonalnezakupy.pl, pisane łącznie. Zaczynamy. Dzień dobry, cześć. Dzisiaj przedstawię 5 kroków do lepszego zrozumienia profesjonalnych zakupów. Niejednokrotnie wspominając w sytuacjach towarzyskich, iż zawodowo zajmuję się zakupami, mogłem wyczytać na twarzy mojego rozmówcy zdziwienie pomieszane z konsternacją. Nic dziwnego, gdyż zakupy wydają się być nam czymś oczywistym, przecież towarzyszą nam wszystkim w codziennym życiu. Jednakże sprawa komplikuje się wprost proporcjonalnie do kwoty wydawanych pieniędzy oraz złożoności kupowanych dóbr. Profesjonalne zakupy firmowe odgrywają szalenie ważną rolę w funkcjonowaniu każdego przedsiębiorstwa. Prawidłowe zarządzanie wpływa na wynik finansowy firmy i przyczynia się do zwiększenia przewagi konkurencyjnej na tle oponentów rynkowych. Niestety, pomimo swojej strategicznej roli, nierzadko działy zakupów są marginalizowane, czego główną przyczyną jest brak zrozumienia pośród pozostałych dywizji firmowych oraz luki w umiejętnościach samych specjalistów. W celu zwiększenia świadomości zapoznaj się proszę z moją listą 5 podstawowych kroków do lepszego zrozumienia profesjonalnych zakupów. Punkt pierwszy. Definicja zakupów. Nie ma jednej konkretnej, powszechnie obowiązującej definicji zakupów. Zazwyczaj jednak określa się je jako zespół działań mających na celu pozyskanie produktów, materiałów, komponentów lub usług w celu ich wykorzystania na potrzeby funkcjonowania przedsiębiorstwa lub do produkcji własnych produktów lub dalszej odsprzedaży. Taką definicję przedstawił nam pan Lisson. W nieco innym spojrzeniu zakupy stanowią wsparcie do realizacji celów operacyjnych i strategicznych organizacji poprzez zewnętrzne nabywanie dóbr. Taką definicję przygotował pan Fung. Tak czy inaczej działy zakupów we współczesnych firmach muszą mierzyć się z wieloma trudnościami, gdyż pełnią wielozadaniowe funkcje. Od znalezienia odpowiednich źródeł zaopatrzenia poprzez kreowanie strategii zakupowych, negocjacje, kontraktowanie czy finalną kontrolę dostaw wraz z doglądaniem przepływu faktur. Krok drugi. Zakupy operacyjne versus zakupy strategiczne. Wspomniana wcześniej kompleksowość procesu zakupowego naturalnie wymusiła podział poszczególnych etapów pracy zakupowej na dwie grupy działań. Stąd też zakupy dzielimy na operacyjne i strategiczne. Zakupy operacyjne zazwyczaj określane są działem zaopatrzenia lub z angielskiego purchasing. Ich rolą jest planowanie, kontrola stanów magazynowych, dbając o zapewnienie poziomów minimalnych, wystawianie zamówień do dostawców, wykorzystując w tym celu systemy ERP lub platformy zakupowe, Działy zakupów operacyjnych dbają również o monitorowanie dostawców, sprawdzając, czy uzgodnione wcześniej warunki handlowe są spełniane, w tym czasy realizacji, jakość produktów oraz dokładność dostawy. Nie zawsze, choć stosunkowo często odpowiadają za przyjęcie towarów lub i zgłaszając ewentualne reklamacje do dostawców. Finalnie działy operacyjne dbają o prawidłowy przebieg dokumentów, w tym sprawdzanie, opisywanie faktur, a pracowników działów operacyjnych zakupów najczęściej nazywamy specjalistami do spraw zakupów, zaopatrzenia, specjalistami do spraw postępowań zakupowych, pracownikami działów zakupów, działów zapasu, czy też kolokwialnie mówiąc zaopatrzeniowcami. Zakupy strategiczne, nazywane w nomenklaturze angielskiej działem procurement lub sourcing, w głównej mierze odpowiadają za zarządzanie zakupami, czyli wyznaczanie odpowiednich strategii zakupowych dla danych kategorii, wykorzystując do tego różnorodne metody i narzędzia, analizy, w tym analizy jakości, ryzyka, czy też TCO, czyli Total Cost of Ownership, struktury kosztów, narzędzia, outsourcing, a także zarządzanie i rozwój dostawców poprzez wykorzystywanie np. macierzy Kralicia. Do podstawowych obowiązków działów strategicznych wlicza się także przygotowywanie i przeprowadzenie zapytań ofertowych, nazywanych również przetargami lub konkursami ofert. Określenie przetarg jednak częściej spotykane jest w jednostkach administracji państwowej, które podlegają pod prawo zamówień publicznych. Choć prywatne firmy równie często posługują się tym terminem, niejako przejmując na własne potrzeby. Osoby pracujące w działach zakupów strategicznych częściej nazywane są kupcami, z angielskiego buyerami, specjalistami do spraw sourcingu, kierownikami kategorii, kategorii menedżerami oraz koordynatorami zakupów. Krok trzeci. Kategorie pośrednie i bezpośrednie. W celu ułatwienia kontroli nad wydatkami poszczególne zakupy dzielimy na kategorie. Te natomiast przypisane są do dwóch podstawowych obszarów. I tak mamy zakupy bezpośrednie, z angielskiego direct, to zakupy materiałów, komponentów lub usług, jak sama nazwa wskazuje, wykorzystywanych bezpośrednio na potrzeby produkcji lub stanowiących trzon funkcjonowania przedsiębiorstwa. Między innymi będą to surowce, materiały, części maszynowe, komponenty do produkcji, np. Jedzenia lub kosmetyków, ewentualnie podwykonawstwo usług produkcyjnych. Natomiast zakupy pośrednie, z angielskiego indirect, to zakup usług, materiałów lub mediów na poczet prawidłowego funkcjonowania przedsiębiorstwa i zaspokojenia potrzeb pracowników. Do tej kategorii należeć będą wszelkiego rodzaju materiały biurowe, usługi specjalistyczne typu sprzątanie, ochrona, media, w tym internet, prąd, woda, gaz, ale również podróże służbowe, eventy, gadżety, usługi marketingowe oraz sprzęt IT. Przy czym wspomniany podział na kategorie pośrednie i bezpośrednie Nie w każdej organizacji będzie taki sam. To, co jedna firma kupuje jako rzeczy przynależne do kategorii pośrednich, dla innej może być materiałem bezpośrednim, directowym i na odwrót. Także nie należy podanych przykładów tutaj traktować zero-jedynkowo. Krok czwarty. Rola zakupów w przedsiębiorstwie i jej wpływ na rezultat finansowy. Umieć dobrze kupić jest tak samo ważną sprawą, jak dobrze wyprodukować lub dobrze sprzedać. Obecne działy zakupowe coraz częściej przechodzą transformację ze wspomnianych wcześniej funkcji operacyjnych na strategiczne i stają się ważnym partnerem biznesowym dla pozostałych działów firmowych. Lubimy mówić, że dostarczamy dodatkową wartość, budując partnerskie relacje z naszymi największymi dostawcami. Zachowując zasadę win-win, wypracowujemy wspólne rozwiązania pozwalające na osiąganie znaczących korzyści dla obydwu stron. Niemniej wszystkie te działania mają niezmiennie jeden wspólny mianownik – osiąganie oszczędności, najlepiej przy utrzymaniu lub zwiększeniu dotychczasowej jakości. Dlatego dla zobrazowania istotnej roli działu zakupów przytoczę następujący przykład. W dużym uproszczeniu firma X rocznie sprzedaje towary o wartości 2 400 000 złotych, z czego 10% tej kwoty stanowi zysk. Natomiast kupuje materiał o wartości 1 200 000 złotych. Dział zakupów w wyniku konsolidacji dostawców na jednej z grup asortymentowych uzyskał 5% oszczędności w skali roku. Przy wspomnianych wcześniej założeniach będzie to stanowić 60 tysięcy złotych rocznie. Kwota ta jest czystym dodatkowym zyskiem dla firmy. Natomiast aby osiągnąć ten sam wynik, 60 tysięcy dodatkowego zysku, dział sprzedaży musiałby sprzedać towary o łącznej wartości 3 milionów złotych w porównaniu do wcześniej wspomnianych 2,4 miliona. Zatem zwiększyć sprzedaż o 25%, co przekłada się na kwotę 600 tysięcy złotych. Osiągnięcie takiego wzrostu sprzedaży wydaje się być nie lada wyzwaniem, natomiast te 5% oszczędności wcześniej wspomniane przy odpowiedniej strategii są jak najbardziej możliwe do osiągnięcia. Oczywiście to wszystko zależy od bardzo wielu różnych czynników. Niemniej powyższy przykład jednoznacznie wskazuje, że działy zakupów powinny być traktowane poważnie i nie są jedynie tymi od wystawienia zamówień. Krok piąty. Blog profesjonalnezakupy.pl. W odpowiedzi na zapotrzebowanie rynku wynikające ze stosunkowo małej ilości miejsc do zdobywania wiedzy zakupowej postanowiłem otworzyć bloga o nazwie profesjonalnezakupy.pl. Moim celem jest rozpowszechnianie wiedzy, tak aby pomóc nowym adeptom, ale nie tylko działów zakupów, zdobyć umiejętności do poprawy ich codziennej pracy. Postaram się w prosty i przystępny sposób wyjaśnić poszczególne zagadnienia, bazując na wiedzy, którą wyniosłem z mojego doświadczenia jako kupca i konsultanta zakupowego w firmie zajmującej się doradztwem zakupowym. Zatem zachęcam do śledzenia i zapisania się do newslettera. Po zapisaniu się do listy mailowej otrzymujesz mały bonus ode mnie w postaci dokumentu RFI, takiego wewnętrznego RFI, takiej listy kontrolnej do klienta wewnętrznego. Przyda się przy przy rozpoczynaniu każdego nowego postępowania zakupowego. Dodatkowo nie spamuję, wysyłam informacje jedynie o nowych wpisach i ewentualnie nowinkach ze świata zakupów. Jeżeli potrzebujesz wsparcia lub masz dodatkowe pytania, zapraszam do kontaktu i zachęcam do sprawdzenia bloga profesjonalnezakupy.pl pisane łącznie. Cześć!
The podcast you just heard was made using Anchor. Ever thought about making your own podcast? Anchor makes it really easy for anyone to get started. It's a one-stop shop for recording, hosting, and distributing podcasts. Best of all, it's 100% free. Sign up now at anchor.fm/new. That's anchor.fm/new to get started.